Siemano, witajcie, z tej strony Adam, witam was w nowym odcinku z Adaś na moim kanale i dzisiaj gramy w Minecrafta. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj nie będzie Fortnite'a. Mamy tutaj akurat kamień już. Dobra. Ostatnio nagrywałem, teraz mamy nowego Minecrafta, bo wcześniej no, był taki inny Minecraft. Nie było całego ekranu wtedy. Dobra, wykopię sobie te drewno. Wystarczy jeszcze dwa. I tutaj mamy już jeszcze to, zobaczcie. Już mamy kamień nawet. Więc mamy już kilof, miecz. Kilof. Dobra. Na razie będę cicho, bo nie mam co mówić w ogóle. Co ja zrobiłem? Kurna. A dwanaście patyczków. Więc teraz robimy miecz. Dobra. Dobra, już nie potrzebujemy. Ja taka. Gdzieś słyszałem tutaj świnkę. Powinna gdzieś tu być. Mi się już mylą przyciski. Dobra, nie wiem, gdzie jest ta świnia. Świnka. Ten film będzie trwał z jakieś dziesięć minut. Więcej będzie. Miałem serwer A D trzy dwa, A D trzy M trzy dwa jeden chyba. Ale niestety dostałem bana. Zmieniłem tylko wersję i widać, jak wypadło. Więc teraz zaczynamy przygodę z A D trzy dwa jeden.
Jest fajnie. To już jest chyba szósty film z Minecrafta. Jak to się... Kurwa. Jesteś świnka. O. Let's go. Tylko piec jeszcze już został. Jest! Będziemy się zawsze rozwijać. Będziemy zawsze się rozwijać. Tutaj chyba, o no właśnie, było wykopane. Idziemy, a stone tam był. Musimy się wrócić. Mam cztery mięska. I teraz potrzebny nam będzie piec. Dobra. Piec będzie nam teraz potrzebny. Albo najpierw zmarnuję ten drewniany. Ten drewniany najpierw użyjesz, żeby nie marnować już tamtego kilofu. Dobra. Crafting. Nie zmienią, zmienią mi się już przyciski. A, w sumie mogłam osiem tylko. Na którym mam ten piec. O, idealnie. Więc przepalmy teraz. O, drewno. Let's go. To będzie się tam przepalać. O kurna, to jest kolejna świnka. Dziecię. Słyszycie? Gdzieś ona tu jest. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Tknęła w wodzie. Wow! Ty co jest z tymi bąbelkami? Zobaczcie. Kiedy tonę i znikają mi bąbelki, to są takie kropeczki. To trochę dziwne.
Jeszcze trzy. Piecu. Weź trochę więcej przypal tego. Bo jeszcze trzy masz do zrobienia. Na którym mam? Dobra. Cztery. Pięć. No, z moich obliczeń będę miał sześć. Kolejny exp. Exp, exp. Dziewiątka. Może dokopię się gdzieś. Na przykład do żelaza. Łopata by się też przydała. Łopata, łopata. Dziękuję. Mam dwadzieścia osiem desek. Łopata, łopata. Mam kamień, mam kamień. Potrzebna mi jest owca. Dobra. Chyba tak się robiło łopatę, tak. Dobra, nie gram w Minecrafta. Już więcej gram razy w Fortnite'a. O. O. Może, może zrobimy sobie łaskę. Wioskę może zrobimy. Jak to jest u youtuberów. Dobra. Ile mamy dirta? E, to ekwipunek, dobra. Dobra. Let's go. O.
Co to ma być? Dobra, tylko dwa bloki. Nie, kliknąłem zły przycisk. Dobra. Ja nie wiem, po co to robię. O. Potrzebna by była też skrzynka, więc zrobię skrzynkę. Kurna. Pyk. Przycisk. Co ja z... Nie, co ja zrobiłem? Ja nie chciałem przycisku. Ciekawe, czy przetrwam noc, bo jeszcze nie mam łóżka. A się już ściemnia. Drogocenne rzeczy schowam. <laughs> Mięsko? W sumie też by było mi potrzebne. Dobra. Więc będę mieć coś takiego w skrzyneczce. Najbardziej się boję tych pająków. Dobra. Więc na dzisiaj to już chyba wszystko. Nie wiem, czy może jedną noc minie ta noc i koniec odcinka. Bo nie będę brał takiego długiego odcinka, żeby YouTube mi przyjął, bo czasami nagrywam długie filmy, a YouTube, a YouTube mi tego nie przyjmuje. Więc żeby przyjął ten film. A jak nie, to nowy będę musiał nagrywać. Trudno. Pierwszy zombie! A mnie zauważył. Z daleka? Zgniłe mięso. O Jezu, jak mnie zlękłeś. Ale co? Nie strasz mnie. Omega.
Dobra, jemy. To daje najwięcej. Nie, no co ty? Nie rób sobie jaj. Co? Tak mało tylko. Nie. Chociaż zabiłem jeden, dwa mobki. Okej. Okej. To, to wystarczy. To wystarczy. Chowam te kwiaty. Zgniłe mięso. I się uleczę. To możemy już schować. Ej, ej, ej. Dobra, let's go. Trzeci mobek, a to jest dopiero pierwszy dzień. Ciekawe, co będzie się działo potem. Nie wiem, bo jeszcze nie nagrałem tych filmów. Ale może dzisiaj nagram i wstawię może jutro. Jutro też mogę wstawić, ale to zależy, czy wstawię, czy nie. Bum, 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 bum. Ciekawe, gdzie on jest. Gdzie są jakieś inne... A, ja myślę, że tutaj są bronie. Na młotach chyba są, a ja nie mam młotów. Więc trochę szkoda. Co ja robię? Nie tu. Do skrzynki schowam. Zobaczymy, czy dam radę to zrobić. Wypełnić to całe dirtem. Mogę pełnić. Zobaczmy, mam tutaj tego dirta. Owca! Co jest? Co ja zrobiłem? Dobra, kilofem będę. Nie ma trzeba. Przepraszam! A tutaj mamy... Daj mi tą wełnę. Co ty zrobiłaś?
Ciebie nie potrzebuję, jesteś wolna. No co ty, jak ty się... Omyg... Jezu, nie strasz mnie. Minecraft, to, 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 przerażająca gra. Ratuję. O! Leży ładunek szczęśliwy. Koniec. Nie, teraz. Teraz będzie koniec. O. Zabiło się na koniec. Jedna, jedna biała owca potrzebna mi tylko. Jedna biała owca. Brązowa nie. Dobra, nie wiem, gdzie jest ta brązowa. To znaczy biała. Dobra, już myślałam, że... Co ty robisz? Nie, proszę! A! Ty chłopie, gdzie ja byłem? Tamtą? Pamiętam? Kurna. O, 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 o. Nie. Muszę poczekać na dzień, trudno. Nie, ja tam widziałem, że są pająki. Nie mam żadnych narzędzi. Był tam jeszcze jeden zombiak. Ja się boję tych pająków. Ja widzę szkieleta. Da się zbliżyć? Potem... Widzicie. A, nie mogę wam pokazać palcem. Nie, no co ty? Zleć, ty głupi. Morski zombiaku. Kurna. Utopiec. Czy jak on miał to na imię? Tam jest. Ustawienia. Statki. Stworzenia. Utopiec. Nigdy nie zabito tego stworzenia. To stworzenie zabiło cię tyle razy. Jeden. Świnia.
Nigdy mnie nie zabiła. Owca, szkielet, zombie. Zombie zabiłem trzy razy. Szkieleta... Szkieleta w ogóle nie zabiłem. Owca zabiłem je, trzy razy. Szkie... Świnie zabiłem cztery. Utopca w ogóle nie zabiłem. Więc muszę po prostu zobaczyć te stworzenie. Kiedy zobaczę te stworzenie, to wtedy, to wtedy po prostu mi będzie pokazywane, że w ogóle mnie albo musi mnie zabić lub jak go zabiję. To wtedy mi zaliczy. Widzicie? Tam, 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 tam. Zobaczmy, jaki dziwny skin mam. Dziwny. Ale dobra, to tak zakończymy ten odcinek. W dniu drugim może się rozwoimy. Więc... Więc... Więc do zobaczenia, widzowie, w kolejnym odcinku. Chwila. Narka.